Znajomi oraz widzowie znajomych. Na początku chciałbym powiedzieć, że z całego serca nienawidzę was wszystkich, kurwa, aż do szpik kości, tak więc pierdolcie się. Dziękuję. No dobra, tak więc amnezja. Kiedyś to kurwa musiało nastąpić, co nie? Ale przynajmniej się możecie troszeczkę pocieszyć, bo macie tą pierdoloną kamerkę z Microsoftu chujową, ale zawsze jakoś tak będziecie widzieć moją jebaną reakcję. Przepraszam was od razu na początku za to, że nie będzie jakiegokolwiek komentarza czasami, w końcu to jest horror, a czasem no w horrorach, żeby były jednak emocje, których zapewne oczekujecie, żeby był strach, żeby było sranie w gacie, tak jak to Piotrek często ujmuje, sranie w zbroję, no to niestety, ale jednak musi tak być, jak jest. Nah, fuck this, man.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Daniel! Damn, Daniel! No i ulany gościu, padł, kurna, z nim powodu nadmiaru alkoholu. Muszę zmienić napisy z tego, co widzę. Wstawaj szybciej. Ty kurna żulu. No co jeszcze rozlałeś wino na podłodze, no wiesz ty co kurna. Mhm. Okej, J jak journal. Input. Mouse sensitivity. Damy na dwójkę. Sound master volume graphics. Quality high. Can we go even higher? Nope. Language. Let's see if there is any... What? Huh?
Ech. No okej, jak się ma, to się lubi. Nie wiem, co to za gówna. Nie mam tinderboxów, tu mamy zawalone w pierdziele. Mhm. Jebać krzesło. W Lacroix się stało przez te 8 godzin, o czym Sylwek dobrze wie, chociaż nie wiem, czy on wie, bo on... O Jezu, aż sam zapomniałem, gdzie on robi. Jeszcze jakieś może krzesiwo, takie chociaż jedno malutkie, dobry start by z tego był. Gdzieś tu pochowane może? Nie, wygląda na to, że chyba nie. Może gdzieś tu? Dobra, pod kontrol kucamy. Jakby to powiedział Geralt, ależ wieje. Może tu? Nic nie widzę, kurwa. Znaczy, nie wiem, jak wy to widzicie, ale u mnie jest mega ciemno, bo wszystko zasłonięte. Tak, wiem, kac będzie ci dokoczył przez jakieś najbliższe parę godzin. Mam tutaj zasłonięte rolety, mam tu zasłonięte zasłony, jeszcze tam firanki z zewnątrz są. To się ledwo tak to światło przedziera, tak więc... Mam nadzieję, że będziecie cokolwiek widzieć. No, gówno mnie to obchodzi, bo nagrywam to na przymus, tak więc... Za ciężkie. Dla takiego pieprzonego anorektyka. Ależ ten przeciąg. Uuu. Interesting. In Tinderbox. What else do we have here? Yeah, boy. Nie ma picia. Nie ma siedzenia na dupie. Nic więcej tu nie ma? Nie wygląda na to. A mogę? A nie, przecież nie było. Tylko w skrzynkach takich malutkich były te rzeczy. To nie jest aż tak to nie jest aż tak rozwinięte, Przemku, żeby to w przedmiotach było chowane. Miotła. Jak ktoś grał w Assassin's Creed'a, na przykład Brotherhooda czy Revelations, to wie, że miotła jest tak samo twarda jak metal i można nią zabijać ludzi. Tak więc weźmy sobie, jeśli potwór nas dopadnie w early game'ie, to będziemy mogli go bić miotłą. Ale jak to się... Aha, dobra. Ale jak to się obracało? Usłyszałem kroki. Tak jakby były za tą ścianą.
A, zmory nieczyste! Siła diabła! Idź stąd precz, mam tam krzyżyk i nie zawaham się go użyć. Idź! A kysz! Pu! Psik! I? No, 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 no. Nej. Ne, fita, fe. Jafla, fita, nej. Mój bunkier, niestety wychodzę. Nie no, będę musiał wyjść. Co? A to tylko mój oddech, Jezus Maria, się sram już niepotrzebnie na samym początku. Bierz to. Hełm. Załóż go. Takie. Zjebałeś, Daniel. No, zjebałeś. Zamknij to. Zobaczmy, czy tutaj może takie coś... Wątpię, czy chociaż w zasadzie to takie... Szturchnę! Bo nie wiem, czy to się... Nie, czy to jest jakiś zasięg renderowania tego wszystkiego. Że na przykład, że coś się nie doczyta. Bo to mi nie wygląda na coś. Uch, fu, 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 ty, fu, fu. No i nie, nie to. God damn it. O, much better. Tak? Tak, chyba. Nie wiem. Dobra. O, <laughs> ja wiedziałem. I tu ukaże się nic nie...
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
No i nic nie było. Beware, when standing in darkness, your sanity will slowly drain. Turn on lights in the environment using tinderboxes or search for the other sources of light. No wiedziałem, że tam nie iść, bo to mi śmierdziało. Dzień dobry. Szukam źródeł światła. Jakichkolwiek. Po co mam ekwipunek? A slight headache. Malutki ból głowy. All is good. 5. Dobra, żurnale. Notatki może jakieś. Notes. No notes available. Diaries. No diarrhea yet. Follow the liquid trail to find the source. No, gdzie może być źródło tego wszystkiego? No, w winnicy. A fragrant taste of rose lingering in his mouth. Turkish delights, he thought. Just like the... Eee, czytałem to! Gnoju.
Słyszeliście to? To jakby coś tam chodziło? Nie wiem. A my... To nie jest Biblia. Piotrze, to nie była Biblia. To była po prostu lektura. Hold on. Na zdrowie! Matka kichnęła. To nie był dźwięk toczącej się książki, to coś chodziło. Albo, nie wiem, coś wydawało dźwięki. Witnessing unsettling events will reduce your sanity. It can be increased by completing puzzles and making progress. Great! None. Jezu, jak się ty... Kroluch! Oh, that was worth it. I think. Head is pounding and hands are shaking. Nie przesadzaj, kurna. No w zasadzie, ja bym też się zesrał, jakbym po takich ciemnych, murowanych korytarzach chodził. Mając tylko pochodnie w łapkach. Okno, światłość. Amen. Czym są te pieprzone... Tornado jakieś. Lampka! Lampunia! Książka. Pudło. Amen. Papirus winiary. Metoda obrony przed killerem. Rzuć w niego książką. Oh boy! Now we're talking. Świecznik. To tylko wiatr, co ty się pieprzysz? Mhm. No let's go. A hold on, ile mam tego? Bardzo mało. Tu jest światłości trochę. Tak samo papirus winiarus. Uff. Chyba nie tak używa się zaklęcia w tej grze. Za dużo RPG-ów. Zgaduję, że to Japonia. Otworzyć cię mogę? Coś w tobie jest? Tak jak na gwiazdkę trzęsiesz prezentem, żeby zobaczyć, co jest w środku.
Gdzie mój prezent? O, tu. Nie! Nic w tobie nie ma. A w tobie? Nie. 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 Uuu! Hello! Picyk? Jak puzelki. Hello? Hop. Uuu. <laughs> I to jest mistrzem, kurde! Bum. O. Nie udało się miotła flipa zrobić. No. W ten sposób podpalimy cały ten pieprzony dworek. A może tutaj coś znajdę? Proszę. Nic. Tak więc mam w dupkę. Idziemy dalej. Ale nie skręcaj mi, czy ja mogę to wyłączyć? O, show hints. Show depth hints. Show crosshair. Enables the... To jest to? To wyłączyłem? Tak! Świetnie. Hello? Co jak co, ale w grach tego typu to zawsze trzeba szukać każde najmniejsze gówno. Zaraz cię przeczytam, ty gnojku. Co to są? Fiolki. Dźwignia. Ale ciebie dźwignię nie potrzebuję na tą chwilę.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong.
Uuu. Uuu.
He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back.
Huh?
You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel.
A czyli to nie było wino? To była mikstura, która spowodowała amnezję naszego dzielnego bohatera. Gdyż w jego przeszłości zdarzyły się rzeczy, których chciał on bardzo mocno zapomnieć. I teraz musimy znaleźć jakiegoś starego dziada i mu po prostu kropnąć w ryj. Ale podąża za nami jakieś gówno nie z tego świata. I musimy tego unikać. Jak nie wiadomo czego. Karaluchy! Jak tam? A slight headache. Okay. Entrance hall. The other children cheered him on. His name was in a what? Steadily rising pace, arguing him to do it. Nie, urging him. Okay. To run. Czemu mi mówicie, że mam biec, skoro nie widzę nigdzie potwora, chyba że coś się ma...
Alexander, is it inside the castle?
Zobaczyłem naszą panienkę, najświętszą panienkę zobaczyłem, ałała.
In a manner of speaking. Come, read aloud. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel.
The Inner Sanctum, wewnętrzne sanktuarium, tak więc teraz się tak mówi na anal, okej.
And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Ale ile znajdziek? Mniam. Fu? Ja boy. Mogę cię otworzyć? Kisielek babuni? Przestań syczeć, kurna karaluchu, ty pierdzielony chędożony. Dobrze. Zatem, gdzie ja mam się udać? Okej, ale gdzie sprawdzało się to gówno? To żebym mógł gdzieś pójść. Zobaczmy, ile mam tego. Okej. Nie wiem, czy to jest dobry sposób, żebym... Nie wiem, czy to jest dobry sposób, abym, no... Nie wiem, gdzie teraz mam iść, goddammit. Chuj, idę tam na dół. Nie wiem, jak wysoko jestem. Gdzie to jest? Winiarnia? Kto mi pisze, kurna? O! Find the key to the vine... What? Wine cellar. Zamknij ktoś te okna!
Co tam piszczy? Dobra kobieto, ruszam ci na ratunek. The door slammed shut behind him and he knew he would never again see the old trader, the Berkeley Square. Zapalmy. Jak tu mrocznie i ciemno. Dobra, shut the fuck up. No. Dziękuję. Nie drzyj się. Już późno jest, no znaczy nie ma jeszcze ciszy nocnej, tak więc jest. No. Nie. Never mind. Karolu. Beczka. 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 Dzień dobry. Nic nie macie dla mnie, wy gałgany. Przestań syczeć. O! Hello there. Karaluch mi kurna po monitorze biega. Head is pounding and hands are shaking. Get the fuck out of here. Dzień dobry. Dużo? O nie, pana nie lubię. Ja pana znam dobrze. Ja pana nie chcę spotykać za szybko. Tak więc fuck off. Hello. Uuu, hello. Przestań się trzęść, ty jesteś kurna ponoć ze Szwecji, a nie kurna. Znaczy, nie, gra była robiona przez Szwedów. Akcja jest chyba w Anglii. A w Anglii nie ma chyba trzęsienia ziemi aż takiego mocnego. Hello! The lack of chimney to properly vent the fumes from my most recent experiments has taken its toll on many of my less stable ingredients in storage. Some seem unaffected, but many are stained by the fumes and will be difficult to salvage. I shall do what I can and move them to the wine cellar. What? Oh, hello. Hello, my darling. It's been a pleasure seeing you here. Najświętsza panienko.
There should be more cuprite.
Chemistry Park. Oh, hello.
Let me see, let me see. And one part aqua force.
Nie wiem, o czym ten Au.
One day I will return if it wasn't for the thought of you, my love. I wouldn't be able to go on when I find myself doing terrible things. I take comfort in you, as long as I am able to think of you and long for life together. I know I'm better than the others. I weep for them. They lust for power without restraint, where I only crave for judgment and safe return. Co tam piszesz? Bla, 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 bla. W zasadzie nie chce mi się tego wszystkiego czytać, tak więc jak ktoś sobie będzie chciał poczytać, to sobie po prostu... Uhu, hello. Hello, what are you doing there, little buddy? Przestań się trzęść, ty cholero jedna. Co tu masz? Slight heading. Niech cię łepyty na niewoli. Zapal pochodnie, bo to największe źródło światła tutaj. Idziesz dalej. Zaraz. Co ja mam do zrobienia? Mementos! Ale musimy znaleźć klucz. Więc... Okej. Czyli idziemy prawdopodobnie do góry, bo tam widziałem drzwi zabite dechami, tak więc... No, chodźmy. Przecież ja mogę biec. Zapomniało mi się. Dobra. Panie Przemysławie, zatem musimy udać się tam do góry. No, tam są te drzwi zabite dechami. Tu jest zapieprzone kamieniami. Tak więc jedyną opcją jest wejście, no, tutaj. Albo... Nie, tam też jest zabite dechami. Jedziemy do archiwów. Hello there, rozwalone drzwi. Ja słyszałem to takie to. Nie jestem głuchy. Patrz na światło, ty kurna kalapyto. Mam wrażenie, że ja go słyszę. Jego tak jak zombie. Chociaż nie, to nie był ten, bo to był ten taki z tym kurna... Z tą łapą dziwną.
No i się znajdźki skończyły, tylko kartki.
16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk.
Ale oczywiście czytaj, milordzie.
How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum.
No dobra, ładnie przeczytałeś, możemy iść dalej. Ale nie idźmy tam, skąd się dobywały te pieprzone dźwięki. Sprawdźmy inny pokoik. Dużo książek. Better safe than sorry. Okej. Najpierw dalej. Szafka numer 1, nie ma nic. Szafka numer 2, nie ma nic. Szafka numer 3. Bingo! Papieren. Papirus winiaren. Okej. Studium. Okej, wydaje się być spoko. Ja nie jestem głuchy, proszę pana. Proszę zostawić lamenty. 3, 2, a potem może 1? Nie, jednak nie. To co książki? Ech, a tutaj?
17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need. Today, I took some crudely carved...
Dobra, dobra, dobra.
I was trapped.
Spauzujecie sobie, kurna, jak będziecie chcieli sobie tego. Mnie za bardzo historia nie kręci. Gram w to, bo mnie ktoś namówił. I nie, znaczy, nie ktoś, ale parę osób. To była zorganizowana grupa. To była konspiracja, to był spisek! Dzień dobry. Nie, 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 nie. W zasadzie ja nie jestem jeszcze gotów, żeby tam iść. Chodźmy sobie kawałek tutaj. Tak. Dzień dobry. Lampa. W zasadzie to... To jest jasno. Możemy się chwilę poprzechadzać normalnie.
Ale tu już nie mam takiej do końca pewności. Urna. Co to tak hałasuje w kurna w pieprzonej... Chociaż wiecie co w zasadzie... Jezus Maria, pieprzona książka, spadłeś. Won. Dobra, wiecie co? Głośniej tym samochodem. Głośniej. Dajesz. Dajesz tym Mustangiem. Dobra, anyway. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek jakkolwiek spodoba. Postaram się go jakoś zmontować, żeby jakoś tam, nawet jakaś dawka humoru była dostarczona oraz pewna dawka po prostu emocji, fabuły, bla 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 bla, takie gówno tam. Dobra. Trzymajcie się do następnego razu. Ja byłem Przemko 1912 i spierdalajcie.